Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie przyciągają bogactwo jak magnes, podczas gdy inni spędzają całe życie w walce z brakiem pieniędzy? Czy wiesz, że różnica między tymi, którzy żyją w obfitości, a tymi, którzy pozostają w niedostatku, leży w jednej, fundamentalnej prawdzie, którą większość ludzi odrzuca jako niemożliwą? Ta prawda może brzmieć jak bajka, może wydawać się zbyt prosta, aby była skuteczna, ale gdy ją zrozumiesz i zaczniesz stosować, twoje życie finansowe zmieni się na zawsze. Wyobraź sobie, że mógłbyś przeprogramować swój umysł tak, aby automatycznie przyciągał pieniądze, możliwości i dobrobyt. Brzmi to jak science fiction. A jednak miliony ludzi na całym świecie odkryło tę tajemnicę i wykorzystało ją do budowania fortuny z niczego. Nie chodzi o magię, nie chodzi o szczęście. Chodzi o zrozumienie najpotężniejszej siły, jaką posiadasz, twój własny umysł i moc słów, które wypowiadasz do siebie każdego dnia. W ciągu następnych minut ujawnię ci sekret, który przez dziesięciolecia był ukrywany przed zwykłymi ludźmi. Sekret, który wielcy wizjonerzy biznesu, milionerzy i przywódcy przemysłu stosowali intuicyjnie, często nie zdając sobie sprawy z tego, co naprawdę robią. Ten sekret nie wymaga kapitału początkowego, nie wymaga specjalnych umiejętności ani wyższego wykształcenia. Wymaga jedynie czegoś, co każdy z nas posiada, ale większość z nas używa w sposób destrukcyjny zamiast konstruktywny. Jeśli myślisz, że bogactwo to kwestia przypadku, pochodzenia czy szczęścia, jesteś w błędzie. Bogactwo to stan umysłu, który manifestuje się w rzeczywistości materialnej. Każdy wielki majątek rozpoczął się jako idea w czyjejś głowie. Każde imperium biznesowe narodziło się z przekonania jednej osoby o tym, że zasługuje na więcej. Ale dlaczego większość ludzi nigdy nie doświadcza prawdziwego bogactwa? Dlaczego żyją w ciągłym lęku przed brakiem pieniędzy, mimo że wszechświat obfituje w zasoby? Odpowiedź tkwi w sposobie, w jaki rozmawiasz sam ze sobą. Twoje wewnętrzne monologi, te ciche słowa, które powtarzasz w swojej głowie setki razy dziennie, kształtują twoją rzeczywistość finansową bardziej niż jakikolwiek zewnętrzny czynnik. Jeśli nauczysz się mówić do siebie językiem bogactwa z głęboką wiarą, twój umysł podświadomy zacznie pracować 24 godziny na dobę, aby uczynić to prawdą. To nie jest teoria. To jest sprawdzona, naukowa prawda o funkcjonowaniu ludzkiego umysłu, którą za chwilę w pełni zrozumiesz. Kiedy Napoleon Hill badał życiorysy ponad 500 najbogatszych ludzi Ameryki, odkrył zadziwiającą prawdę.
Wszyscy oni, świadomie lub nieświadomie, stosowali tę samą mentalną technikę. Rozmawiali ze sobą w sposób, który programował ich umysł podświadomy na sukces finansowy. Nie chodziło o pozytywne myślenie w powierzchownym rozumieniu tego terminu. Chodziło o głęboką, nieustanną reprogramację najważniejszego komputera, jaki posiadasz, twojego własnego umysłu. Twój umysł podświadomy nie rozróżnia między tym, co rzeczywiste, a tym, co wyobrażone. Nie potrafi odróżnić prawdy od kłamstwa. Przyjmuje za prawdę wszystko, co mu systematycznie powtarzasz z emocjonalnym zaangażowaniem i wiarą. Gdy mówisz do siebie jestem biedny, nie stać mnie na to, pieniądze to zło. Twój umysł podświadomy interpretuje te słowa jako instrukcję i zaczyna tworzyć okoliczności, które potwierdzą te przekonania. Ale działa to również w przeciwną stronę. Gdy zaczynasz mówić do siebie z absolutną wiarą jestem bogaty, pieniądze płyną do mnie z łatwością, zasługuję na dobrobyt, twój umysł podświadomy zaczyna pracować nad materializacją tych słów. Nie jest to proces natychmiastowy. Wymaga czasu, konsekwencji i przede wszystkim autentycznej wiary w to, co mówisz. Większość ludzi nie osiąga sukcesu z tą techniką, ponieważ wypowiada słowa bez prawdziwego przekonania. Sekret tkwi w rozumieniu, że bogactwo to przede wszystkim stan umysłu, który następnie manifestuje się w formie materialnej. Zanim pieniądze pojawią się na twoim koncie bankowym, muszą najpierw pojawić się w twojej świadomości jako coś naturalnego, oczywistego i należnego ci się. Gdy twój umysł w pełni zaakceptuje cię jako osobę bogatą, rzeczywistość zewnętrzna zacznie się dostosowywać do tego wewnętrznego obrazu. Autosugestia to nie jest zwykłe powtarzanie fraz jak papuga. To głęboki proces przeprogramowania twoich najgłębszych przekonań o pieniądzach, o sobie i o tym, na co zasługujesz w życiu. Gdy opanujesz tę sztukę, staniesz się magnesem dla możliwości, które wcześniej były dla ciebie niewidoczne. Ludzie, którzy mogą ci pomóc w budowaniu bogactwa, zaczną pojawiać się w twoim życiu jak gdyby przez przypadek. Okazje biznesowe będą się prezentować same, a twoja intuicja będzie cię prowadzić ku decyzjom, które przyniosą ci finansowy sukces. Napoleon Hill nazywał wiarę stanem umysłu, który można rozwinąć poprzez powtarzanie instrukcji dla umysłu podświadomego za pomocą autosugestii. Nie chodzi tutaj o ślepą wiarę czy naiwny optymizm.
Chodzi o głębokie, niezniszczalne przekonanie o swojej zdolności do osiągnięcia bogactwa, które staje się tak silne, że zaczyna wpływać na każdą twoją decyzję, każde działanie i każdą reakcję na okoliczności zewnętrzne. Gdy patrzysz na swoje obecne okoliczności finansowe i widzisz brak, trudności, długi czy ograniczenia, twój umysł racjonalny może kwestionować możliwość bycia bogatym. To naturalna reakcja, ale właśnie tutaj oddziela się tych, którzy osiągają bogactwo, od tych, którzy pozostają w niedostatku. Wiara to zdolność do widzenia siebie jako bogatego pomimo obecnych okoliczności. To umiejętność odczuwania bogactwa, zanim jeszcze się ono zmaterializuje. Kiedy mówisz do siebie jestem bogaty z prawdziwą wiarą, coś fundamentalnego zmienia się w twojej energii, w sposobie, w jaki się poruszasz, w jaki podejmujesz decyzje i w jaki postrzegasz możliwości wokół siebie. Ludzie podświadomie wyczuwają tę zmianę i zaczynają traktować cię inaczej. Pojawiają się nowe kontakty, nowe propozycje, nowe ścieżki rozwoju, które wcześniej były dla ciebie niedostępne. Wiara nie jest statyczna. Można ją rozwijać i wzmacniać poprzez systematyczne ćwiczenia mentalne. Każdego ranka, gdy budzisz się i mówisz do siebie z głębokim przekonaniem jestem bogatą osobą, twoja wiara rośnie. Każdego wieczoru, gdy zasypiasz z tą myślą, programujesz swój umysł podświadomy na pracę nad materializacją tej rzeczywistości podczas snu. Im częściej i z większą intencją emocjonalną powtarzasz te słowa, tym głębiej zakorzeniają się one w twojej podświadomości. Pamiętaj, że twój umysł podświadomy nie śpi nigdy. Pracuje 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, analizując informacje, szukając rozwiązań i przyciągając okoliczności, które są zgodne z twoimi dominującymi myślami. Gdy dominującym przekonaniem stanie się to, że jesteś bogatą osobą, twój umysł podświadomy zacznie pracować nad udowodnieniem tej prawdy w twoim życiu codziennym. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, jak często i w jaki sposób rozmawia sama ze sobą na temat pieniędzy. Te wewnętrzne konwersacje, często nieświadome, kształtują nasze przekonania o bogactwie i ostatecznie determinują naszą rzeczywistość finansową. Jeśli przeanalizujesz swoje myśli przez jeden dzień, prawdopodobnie odkryjesz setki negatywnych sformułowań związanych z pieniędzmi. To za drogie, nie mogę sobie na to pozwolić, pieniądze się kończą, bogaci to złodzieje.
Każde z tych stwierdzeń to instrukcja dla twojego umysłu podświadomego, aby tworzył okoliczności potwierdzające te przekonania. Twój umysł podświadomy jest jak wierny sługa, który wykonuje każdy rozkaz bez kwestionowania jego mądrości czy konsekwencji. Gdy powtarzasz mu, że jesteś biedny, on znajduje sposoby, aby uczynić cię biednym. Gdy mówisz mu, że jesteś bogaty, on zaczyna szukać dróg do bogactwa. Transformacja zaczyna się od uświadomienia sobie tych destrukcyjnych wzorców myślowych i świadomej zamiany ich na sformułowania budujące bogactwo. Zamiast myśleć nie stać mnie na to, zaczynasz myśleć jak mogę sobie na to pozwolić. Zamiast pieniądze to problem, zaczynasz myśleć pieniądze to rozwiązanie. Zamiast jestem biedny, zaczynasz z głębokim przekonaniem powtarzać jestem bogaty. Ta zmiana nie jest powierzchowna ani kosmetyczna. To fundamentalna reprogramacja twojego mentalnego oprogramowania finansowego. Gdy konsekwentnie, przez tygodnie i miesiące, zastępujesz negatywne sformułowania pozytywnymi afirmacjami o bogactwie, twoja cała percepcja rzeczywistości zaczyna się zmieniać. Zaczynasz dostrzegać możliwości, które wcześniej były dla ciebie niewidoczne. Twoja kreatywność w znajdowaniu sposobów na zarabianie pieniędzy wzrasta dramatycznie. Napoleon Hill odkrył, że ludzie, którzy osiągnęli wielkie bogactwo, mają jedną wspólną cechę. Wszyscy oni rozmawiali ze sobą językiem sukcesu i dobrobytu, nawet gdy ich zewnętrzne okoliczności były trudne. Nie czekali na poprawę sytuacji, aby zacząć myśleć jak bogaci. Zaczęli myśleć jak bogaci, aby poprawić swoją sytuację. To odwrócenie przyczynowości jest kluczowe dla zrozumienia mechanizmu przyciągania bogactwa. Słowa same w sobie mają moc, ale gdy połączysz je z żywymi obrazami mentalnymi i intensywnymi emocjami, ich siła wzrasta wykładniczo. Gdy mówisz do siebie jestem bogaty, nie rób tego mechanicznie. STW zamknięte RZ w swojej wyobraźni dokładny obraz siebie jako osoby bogatej. Zobacz siebie w luksusowym domu, jedź swoim wymarzonym samochodem, poczuj satysfakcję z posiadania środków finansowych na realizację wszystkich swoich marzeń. Im bardziej szczegółowe i realistyczne są te obrazy, tym silniejszy wpływ mają na twój umysł podświadomy. Nie wystarczy ogólnie wyobrażać sobie bogactwo.
Musisz stworzyć konkretny, namacalny obraz swojego bogatego życia. Ile dokładnie pieniędzy chcesz mieć? Jak będzie wyglądał twój dom? Jakim samochodem będziesz jeździć? Gdzie będziesz podróżować? Jaką działalność charytatywną będziesz wspierać? Ale wizualizacja bez emocji to tylko marzenie. Prawdziwa magia dzieje się, gdy angażujesz swoje emocje w ten proces. Gdy wyobrażasz sobie siebie jako bogatą osobę, musisz rzeczywiście poczuć radość, wdzięczność, dumę i satysfakcję, które towarzyszyłyby tej rzeczywistości. Te emocje to paliwo, które napędza manifestację Twoich marzeń finansowych. Napoleon Hill często podkreślał, że myśli mieszane z emocjami stają się magnetycznymi siłami, które przyciągają podobne lub powiązane myśli. Gdy łączysz myśl o bogactwie z emocją radości i wdzięczności, twój umysł zaczyna przyciągać myśli, pomysły i okoliczności, które są zgodne z tą wibracyjną częstotliwością. To nie jest metafizyka, to psychologia, która ma swoje podstawy w funkcjonowaniu ludzkiego mózgu. Najskuteczniejszym czasem na praktykowanie tej techniki są momenty tuż przed zaśnięciem i zaraz po przebudzeniu. W tych momentach twój umysł świadomy jest mniej aktywny, a bariera między świadomością a podświadomością jest najsłabsza. To idealne okno czasowe, aby zaszczepić w swojej podświadomości nowe, pozytywne przekonania o bogactwie. Każdego wieczoru, zasypując, powtarzaj sobie z głęboką wiarą i emocjonalnym zaangażowaniem: jestem bogatą osobą, pieniądze płyną do mnie z łatwością i obfitością. Wiara i wizualizacja bez działania to tylko pobożne życzenia. Prawdziwe bogactwo manifestuje się, gdy twoja nowa mentalność zaczyna inspirować konkretne, konstruktywne działania. Gdy twój umysł w pełni zaakceptuje cię jako osobę bogatą, naturalnie zaczniesz podejmować decyzje i działania, które są zgodne z tym nowym obrazem siebie. Nie będziesz musiał się do tego zmuszać, to będzie wynikać organicznie z twojego zmienionego stanu świadomości. Ludzie bogaci myślą inaczej o możliwościach, inwestycjach, edukacji i rozwoju osobistym. Gdy zaczniesz naprawdę wierzyć, że jesteś bogatą osobą, automatycznie zaczniesz inwestować w swoją wiedzę, szukać mentorów, budować sieć kontaktów i podejmować obliczone ryzyko, które może prowadzić do większych zysków. Twoje nowe przekonania będą cię napędzać do działań, które wcześniej wydawały ci się niemożliwe lub nieodpowiednie. To nie oznacza, że powinieneś podejmować nierozważne decyzje finansowe w imię myślenia jak bogaty człowiek.
Przeciwnie, prawdziwe bogactwo wymaga mądrości, cierpliwości i strategicznego myślenia. Ale gdy twój umysł jest zaprogramowany na bogactwo, twoja intuicja biznesowa zostaje wyostrzona. Zaczynasz dostrzegać możliwości zarobkowe, które wcześniej były dla ciebie niewidoczne. Twoja kreatywność w rozwiązywaniu problemów finansowych wzrasta dramatycznie. Napoleon Hill nazywał to szóstym zmysłem, zdolnością do odbierania i interpretowania informacji, które nie są dostępne poprzez zwykłe pięć zmysłów. Gdy twój umysł jest nastrojony na częstotliwość bogactwa, zaczynasz przyciągać pomysły, kontakty i możliwości, które wydają się pojawiać przypadkowo, ale w rzeczywistości są rezultatem twojego mentalnego magnetyzmu. Pamiętaj, że bogactwo to nie tylko posiadanie pieniędzy, to sposób myślenia, który prowadzi do tworzenia wartości dla innych ludzi. Gdy naprawdę uwierzysz, że jesteś bogatą osobą, naturalnie zaczniesz myśleć o tym, jak możesz służyć innym, rozwiązywać ich problemy i tworzyć produkty lub usługi, które poprawią ich życie. To służenie innym, inspirowane wiarą w swoje bogactwo, jest najtrwalszą podstawą prawdziwego, długotrwałego dobrobytu. Gdy zaczniesz praktykować afirmację „jestem bogaty”, prawdopodobnie napotkasz wewnętrzny opór. Twój umysł racjonalny będzie protestować, wskazując na twoje obecne okoliczności finansowe jako dowód na to, że te słowa to kłamstwo. To normalna i przewidywalna reakcja. Każda próba reprogramowania głęboko zakorzenionych przekonań spotyka się z oporem ze strony istniejących wzorców myślowych. Ten opór nie jest twoim wrogiem. To znak, że proces transformacji już się rozpoczął. Twój stary system przekonań broni się przed zmianą, ponieważ przez lata służył ci jako mechanizm przetrwania, nawet jeśli ograniczał twoje możliwości finansowe. Kluczem do przezwyciężenia tego oporu jest wytrwałość i łagodna, ale konsekwentna praktyka nowych wzorców myślowych. Nie próbuj walczyć z negatywnymi myślami siłą. Zamiast tego, za każdym razem, gdy pojawi się myśl o braku pieniędzy czy ograniczeniach finansowych, delikatnie przekieruj swoją uwagę na afirmację bogactwa. Traktuj swój umysł jak małe dziecko, które uczy się nowej umiejętności, z cierpliwością, zrozumieniem i konsekwentnym pozytywnym wzmocnieniem.
Pamiętaj, że zmiana fundamentalnych przekonań to proces, który wymaga czasu. Napoleon Hill szacował, że reprogramowanie umysłu podświadomego poprzez autosugestię wymaga od 30 do 60 dni systematycznej praktyki. Nie oczekuj natychmiastowych rezultatów w postaci materialnego bogactwa, ale obserwuj subtelne zmiany w swoim sposobie myślenia, podejmowania decyzji i reakcji na sytuacje finansowe. Niektóre dni będą łatwiejsze, inne trudniejsze. Czasami poczujesz silną wiarę w swoje bogactwo, innym razem wątpliwości będą cię przytłaczać. To wszystko jest częścią naturalnego procesu transformacji. Kluczowe jest, aby nie poddawać się w trudnych momentach, ale kontynuować praktykę z jeszcze większą determinacją. Każde powtórzenie afirmacji „jestem bogaty” z prawdziwą wiarą to kolejny krok w kierunku całkowitej reprogramacji Twojej finansowej świadomości. Wzmacniaj swoją praktykę poprzez otaczanie się książkami, nagraniami i ludźmi, którzy wspierają mentalność bogactwa. Unikaj negatywnych rozmów o pieniądzach, narzekania na sytuację ekonomiczną czy krytykowania bogatych ludzi. Twoja mentalna dieta jest równie ważna jak to, co jesz. Wpływa na jakość Twoich myśli i ostatecznie na Twoją rzeczywistość finansową. Jednym z największych błędów, jakie popełniają ludzie próbujący wykorzystać moc autosugestii, jest oczekiwanie natychmiastowych rezultatów. Żyjemy w kulturze instant wszystkiego, ale prawdziwe, trwałe bogactwo wymaga czasu na zbudowanie solidnych fundamentów mentalnych. Gdy Napoleon Hill badał życiorysy najbogatszych ludzi swojej epoki, odkrył, że wszyscy oni wykazywali się niezwykłą wytrwałością w dążeniu do swoich celów finansowych. Proces transformacji Twojej świadomości finansowej poprzez powtarzanie „jestem bogaty” można porównać do wzrostu drzewa. Nasiono zasadzone dzisiaj nie przyniesie owoców jutro, ale jeśli będziesz je systematycznie podlewać, nawozić i chronić przed niekorzystnymi warunkami, w odpowiednim czasie wyrośnie potężne drzewo, które będzie dawać owoce przez dziesiątki lat. Podobnie jest z Twoimi nowymi przekonaniami o bogactwie. Każdego dnia, gdy powtarzasz swoją afirmację z wiarą i emocjonalnym zaangażowaniem, wzmacniasz neuroprzewody w swoim mózgu, które są odpowiedzialne za myślenie o bogactwie. Z czasem te nowe ścieżki neuronalne stają się dominujące, wypierając stare wzorce myślowe związane z brakiem i ograniczeniami. Ten proces neuronalnej reorganizacji wymaga systematycznej praktyki przez przynajmniej kilka miesięcy.
Kluczowe jest, aby nie zniechęcać się brakiem widocznych rezultatów w pierwszych tygodniach praktyki. Zmiany najpierw zachodzą na poziomie podświadomym, zanim zmaterializują się w zewnętrznej rzeczywistości. Możesz zauważyć subtelne zmiany w swoim sposobie myślenia o pieniądzach, w podejmowaniu decyzji finansowych czy w reakcjach na możliwości zarobkowe. Te wczesne sygnały transformacji są równie ważne jak późniejsze materialne dowody sukcesu. Napoleon Hill podkreślał, że wiara wymaga zarówno cierpliwości, jak i wytrwałości. Cierpliwość to zdolność do czekania na rezultaty bez utraty wiary w proces. Wytrwałość to zdolność do kontynuowania praktyki pomimo braku widocznych dowodów na to, że działa. Te dwie cechy, połączone z systematyczną autosugestią, tworzą nieprzepuszczalną kombinację, która nieuchronnie prowadzi do manifestacji bogactwa. Pamiętaj, że każda wielka fortuna zaczęła się od decyzji jednej osoby, aby myśleć i działać jak bogata osoba, zanim jeszcze bogactwem była. Twoja podróż ku bogactwu rozpoczyna się w momencie, gdy po raz pierwszy mówisz do siebie z prawdziwą wiarą: jestem bogatą osobą. Każde kolejne powtórzenie tej prawdy przybliża cię do jej materialnej manifestacji. Bądź cierpliwy ze sobą, ale nieustępliwy w swojej praktyce, a czas pokaże ci moc, jaką posiadasz w swoim umyśle. Gdy słuchasz tych słów, coś fundamentalnego już się zmieniło w twojej świadomości. Nasiono nowego rozumienia zostało zasiane w twojej podświadomości, a sposób, w jaki teraz spojrzysz na swoje możliwości finansowe, nigdy już nie będzie taki sam. Prawda, którą dziś odkryłeś, nie jest nową prawdą. To stara mądrość, która przez wieki była znana nielicznym, a teraz została przekazana tobie. Od tego momentu masz wybór. Możesz pozwolić tej wiedzy, aby przemieniła twoje życie, lub możesz pozwolić jej, aby zatracił się w codziennej rutynie i zapomnieniu. Każdego ranka, gdy otwierasz oczy, stoisz przed wyborem między starym a nowym sobą. Możesz wybrać osobę, która narzeka na brak pieniędzy, obwinia okoliczności i żyje w przekonaniu o własnych ograniczeniach. Lub możesz wybrać osobę, która wie, że jest bogata, myśli językiem obfitości i podejmuje działania zgodne z tą prawdą. Ten wybór, powtarzany każdego dnia przez miesiące i lata, określi, czy będziesz żyć w niedostatku czy w dobrobycie.
Nikt inny nie może podjąć tej decyzji za ciebie. To twoja moc i twoja odpowiedzialność. Słowa, które wypowiadasz do siebie w ciszy swojego umysłu, są najważniejszymi słowami, jakie kiedykolwiek usłyszysz. Mają one moc tworzenia lub niszczenia, inspirowania lub ograniczania, uwalniania lub więzienia. Gdy zaczniesz mówić do siebie z wiarą „jestem bogaty”, uruchamiasz mechanizm, który będzie pracować na twoją korzyść 24 godziny na dobę. Twój umysł podświadomy nie odróżnia między rzeczywistością a wyobraźnią. Przyjmuje za prawdę to, co mu systematycznie powtarzasz, i zaczyna tworzyć okoliczności, które potwierdzają te przekonania. Bogactwo nie jest przypadkiem ani przywilejem wybranych. To naturalny stan każdego człowieka, który nauczył się myśleć i mówić językiem obfitości. Wszechświat nie jest skąpy. To tylko nasze ograniczone przekonania tworzą iluzję braku. Gdy uwolnisz się od mentalnych kajdan, które przez lata ograniczały twoje możliwości finansowe, odkryjesz, że możliwości zarobkowe są wszędzie wokół ciebie. Potrzeba tylko oczu, które potrafią je dostrzec, i umysłu, który wierzy w swoją zdolność do ich wykorzystania. Nie czekaj na idealne warunki, aby zacząć myśleć jak bogata osoba. Zacznij już dziś, już teraz, w tej chwili. Powiedz do siebie z głęboką wiarą: jestem bogatą osobą. Poczuj prawdziwość tych słów w każdej komórce swojego ciała. Niech ta prawda przeniczy każdą twoją myśl, każdą decyzję, każde działanie. Im głębiej ta prawda zakorzeni się w twojej świadomości, tym szybciej zacznie manifestować się w twojej zewnętrznej rzeczywistości. Pamiętaj, masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby stać się tak bogaty, jak tylko zechcesz. Jedyne, co cię ogranicza, to granice twojej własnej wyobraźni i wiary. Jeśli te słowa dotknęły czegoś głębokiego w twoim sercu, jeśli poczułeś, że ta prawda może zmienić twoje życie, nie pozwól tej inspiracji odejść w zapomnienie. Podziel się tym filmikiem z kimś, kto również zasługuje na poznanie tej prawdy. Zostaw komentarz o tym, jak zamierzasz zastosować tę wiedzę w swoim życiu i zapisz się do kanału, aby otrzymywać więcej takiej transformacyjnej mądrości. Twoja podróż ku bogactwu zaczyna się właśnie teraz. Każde działanie, które podejmiesz w odpowiedzi na te słowa, przybliża cię do życia, o którym zawsze marzyłeś.